Cześć kochani, ja jestem Magda i witam Was na kanale Mim Luwryjczyk. Dziś przychodzę do Was z haulem lumpeksowym, z filmem lumpeksowym właściwie, ale troszeczkę innym jak zawsze, ponieważ pokażę Wam kolekcję moich spódniczek z lumpeksu. Jak widzieliście po tytule filmu, jest ich, jest ich aż czterdzieści sztuk, także krótkie, długie, średnie, letnie, zimowe, jesienne, naprawdę do wyboru, do koloru. Bądźcie ze mną, pomóżcie mi przebrnąć przez to wszystko. Nie będę ich wszystkich mierzyć, będę sobie wybierać, które przymierzę, a które nie. To pozwoli mi też zadecydować, które ze mną zostaną, a które jednak pójdą na Vinted, na który serdecznie Was zapraszam. Link w opisie filmu. Także jeżeli byście były zainteresowane, serdecznie Was tam odsyłam. Jeśli Wam się któraś mocno spodoba, to też do mnie piszcie, że się jakoś dogadamy. Jeśli taka tematyka filmu Wam się podoba, zostawcie łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Za wszystko bardzo serdecznie dziękuję, a ja nie przedłużam, ponieważ trochę tego do pokazywania jest, a każdą będę chciała pokrótce omówić. Przypominam, uważnie oglądajcie, ponieważ nie wszystkie będą przymierzane. Na pierwszy ogień ta tutaj taka bandażowa, coś takiego jest już długo ze mną. Oczywiście cen i czegoś więcej nie pytajcie, bo nie mam pojęcia. To są wszystkie spódniczki kupione na przestrzeni lat. Jedne będziecie znały z filmów, jedne nie, bo były kupione wcześniej. Taka krótka bandażówka z, mm, z takimi paskami biało-niebieskimi. Już kiedyś nad nią się zastanawiałam, żeby ją, że tak powiem, sprzedać, ale nie wiem, czy jest na moim Vinted, czy nie. Tutaj jest napisane, że to jest X L First and I. Taka marka, nie mam pojęcia co to. E, krótka, bardzo krótka, ale ona tak fajnie się dopasowywuje, bardzo ją e, lubię i dlatego w sumie jeszcze jest ze mną. Tutaj kolejna taka, powiedzmy, jeansowa nowość. E, jeśli chcecie też coś w sumie więcej o niej się dowiedzieć, jak wygląda na mnie, bo jej nie będę mierzyć, bo była w jednym z poprzednich filmów, także długo się tu o niej nie będę rozwodzić. M K Second Funnel czy jakoś tak. Ona ma nadal tutaj to y, takie rozprucie, które muszę zszyć. Następna, tutaj mam kabel i troszkę mi przeszkadza, ale jakoś damy radę. Kolejna to krótka jeansowa spódniczka, też już troszkę ze mną jest.
E, I powiem Wam szczerze, to jest denim Q czterdziestka, ale nie sądzę, żeby to była czterdziestka. Ona jest na mnie troszeczkę mała. Czy ona się uciąga? No jak widzicie, nie bardzo. Myślę, że wyląduje na sprzedaż. Kolejna to taka, powiedzmy, sweterkowa, splot taki sweterkowy, obcisła. Bardzo ją lubię. Z gumką w pasie, Jack Willis, ósemka, ale jest dobra. Gumka w pasie, dopasowująca się, fajny ten taki warkoczowy ala splot. Myślę, że ona zostanie ze mną. Następna to taka, takie złote cudeńko. I już Wam ją pokazuję. Gdzie ona ma przód? Tu ma przód. Taki wyższy stan z gumką, tak fajnie tutaj pomarszczone. I tutaj ona się tak jakby rozchodzi. Bardzo króciutka jest. Fajna, efektywna, tak? Do czarnego czegoś M to jest Missguided? Nie mam pojęcia. Ja ją kupiłam nową z metką, pamiętam. Ale chyba tutaj wszystko powycinałam, bo nic nie widzę. E, tak, krótka, krótka, więc trzeba uważać. Nie wiem, czy zostanie ze mną, czy pójdzie dalej. Kolejna, też już długo ze mną, New Look dwanaście, czyli czterdzieści. Taka na podszewce, z pięknymi haftowanymi kwiatami. Mam taką jeszcze jedną z innym wzorem kwiatowym. Ona też była chyba w filmie którymś z poprzednich, podszewka, i gdzie pokazywałam czerwoną koszulę, mierzyłam coś takiego, tak mi się wydaje. No ona zostaje ze mną, tak, ona zostaje ze mną, jest fajna. I ta druga jej siostra, że tak powiem, też zostaje. Następna krótka, też taka z motywem złotym, taka obcisła. Tutaj też taką, ona gumki tutaj nie ma, ale to tak fajnie, ona jest taka elastyczna. Można ją całą rozpiąć, ale tutaj nie ma e, rozpięcia, żeby tak sobie coś zrobić, jakieś rozpięcie. E, co to jest za marka? Only M K. Też już bardzo długo ze mną jest. Lubię ją. E, myślę, że zostanie ze mną, bo jest taka fajna, inna, nietypowa. Kolejna to z tego, co pamiętam, Sinsay, już sobie odwracamy.
E, taka beżowa, Sinsay S K, gumka, no jakość wykonania nie jest najgorsza. E, tutaj z rozcięciem na e, nogę, to fajnie robi robotę. Bardzo mi się ona podoba, jedyną mam taką właśnie w takim kolorze, mega króciutka, ale do swetru fajna, e, także ona ze mną na pewno zostaje. I kolejna, która też z pewnością ze mną zostanie, to jest Primark, czerwona z guziczkami na boku, czterdzieści, czterdziestka, coś takiego, Primark. To jest taki zamsz, krótka, fajna, ale bardzo ją lubię. No, czerwona spódniczka, uważam, że fajnie mieć. Metkę pewnie wycięłam albo była wycięta. Oj, ładnych, ładnych parę lat już ze mną jest, także na pewno zostaje i pewnie będę ją sobie zakładać niedługo. Kolejna jeansowa, taka też fajna i też długo ją ze sobą mam. Select Denim dwanaście czterdzieści z paskiem i tutaj na środku z takim rozcięciem. Też ją bardzo lubię i też myślę, że ze mną zostanie. Natomiast ta to też taka jeansowa, ale bardziej już sztruksowa. I nie wiem, to jest marka Tu, ósemka. Ją chyba sobie przymierzymy, żebym po prostu zobaczyła, czy po nagraniu, czy ją zostawiam, czy nie. Więc ją sobie tutaj tak bardziej odstawię. Czy tutaj któraś, aha, tutaj ta czarna była z zawahaniem się, ale jej mierzyć nie będę. No zobaczymy, zobaczymy. I kolejna jeansowa też, która już ze mną długo jest, New Look Denim. Także tych jeansowych mam kilka, ale jak widzicie, każda jest inna. Tą bardzo lubię, ona tutaj na dole jest tak fajnie wykończona i jeszcze po boku ma takie nieduże rozcięcia. Um, także tak to wygląda. dziesięć trzydzieści osiem. Ją chyba też przymierzymy, bo nie wiem, czy będzie na mnie dobra. Jak nie będzie, to po prostu e, pójdzie na vinted. E, I tutaj ta biała Hugo Bossa, którą pokazywałam Wam w jakimś wcześniejszym filmie, z rozcięciami na boku, biała, tutaj sygnowana, guzik też. Ona ma taką długość dla mnie troszeczkę, no jest za długa, więc będzie wystawiona na vinted. Kolejna, no praktycznie nowość właściwie, w jednym z poprzednich filmów pokazywałam. Shein, ona była nowa z metką, tutaj z rozcięciem w kwiatuszki. To rozcięcie można sobie regulować, jeszcze jej nie miałam, ale na pewno ze mną zostaje.
I ta, już bym powiedziała, że taka wersja bardziej letnia, zwiewna, jakby dwie warstwy, yy, miętowa taka, szałwiowa, takie centki czarne, coś takiego. Dajcie znać, czy ją zostawić, czy nie. Zaraz ją też pewnie będzie mierzona. Ta natomiast nie była kupiona w lumpeksie, ją kupiłam w Kropie, jest już ze mną wiele, wiele lat. Bardzo ją lubię, jak czasami nie mam co zarzucić, to ona jest taka latem zwiewna, fajna, także zostaje ze mną. I następna taka w tym stylu, powiedzmy już lumpeks, nie ma marki, jest tylko S na M. Też Wam pokazywałam w którymś z poprzednich filmów, na pewno ze mną zostaje, jej mierzyć nie będę. To jest chyba, no to taka, to bardzo taka kusa spódniczka, ale fajna. I w tym samym stylu beżo, beżowa, bordowa, czyli e, kolor na czasie, S K. Sobie na nią popatrzę, bo ostatnio miała plamkę, jeszcze ładnie pachnie. E, nie, wszystko się sprało. E, tak się prezentuje. Tutaj ma gumkę w pasie. Bardzo ją lubię. Ona ze mną zostaje. E, I taka brązowa na gumce, haftowana, coś takiego. Myślę, że ją sobie przymierzymy. Zobaczę, jak ona się tam na mnie układa, czy zostanie ze mną, czy nie. Next dwanaście czterdzieści. E, nie no, ona jest fajna, nawet do swetra teraz taki brązowy, coś takiego, no nieważne. E, muszę sięgnąć po resztę i zaraz do Was wracam. Dobrze, następne są już na wieszakach, bo one wiszą w szafie, e, ponieważ nie chcę, żeby się jakoś pogniotły. Odwracamy i już pokazuję. To jest taka wersja, bym powiedziała, elegancka. Ja ją miałam na chrzcinach. Ma tutaj kieszonki. One swego czasu były bardzo modne. Tak, ma tutaj kieszonki. Gumka, S K M K, chociaż metki żadnej nie widzę, gdzieś tam była, ale już nie będę szukać. Tak się prezentuje. Ona zostanie ze mną, bo jest fajna, lubię. Następna to taka z paseczkiem, czarna, z motywem dżungli, jakiś papug, nie liści, coś takiego. Oasis dziesiątka. Nigdy jej na sobie nie miałam, z tyłu imitacja kieszonek. Przymierzymy.
Czarna, też swego czasu dosyć modna, a w tym momencie nie wiem, czy chcę, żeby została ze mną. Dajcie znać, e, czy może wy byście chcieli. Ona tutaj jest taka odwiązywana i tak nakładana, coś takiego. No fajna, jest fajna, muszę nad nią pomyśleć. Tutaj typowo letnia, taka niebieska, kwiatuszki, dosyć prześwitująca, ale do bielizny takiej kremowej, beżowej, beżowej bardziej powinno być ok. No typowa na lato. Myślę, że zostanie ze mną. Następna to spódniczka z Primarku, z ekoskóry, czarna, dwanaście czterdzieści, dobra na mnie, z tyłu z takim zamkiem. Ona zostaje ze mną, mam tylko jedną taką spódniczkę. Często takie w lumpeksie spotykam, ale nie biorę, bo mi ta jedna w zupełności wystarczy, mam już ją długo i nic się z nią nie dzieje. I teraz przechodzimy do takiej wersji dłuższej, midi, Marks and Spencer, dziesiątka, on pokazuje. Taka treściwa spódniczka tutaj z rozcięciem, na podszewce, tutaj zapinana, ona też wisi, żeby się mocno nie pogniotła. Bardzo tania była, pamiętam, jest bardzo ładna, piękna i ten kolor to jest po prostu e, cudo. Kolejna to też taka midi, z nią był nagrany shorts, e, duże rozcięcie tutaj, też taka bardziej letnia. <clears throat> Na pewno ze mną zostanie, z perełkami, z ładnym guziczkiem, ale myślę, że przymierzę ją dla Was, bo zobaczymy, jaka się w nią mieszczę. Także ona pójdzie tutaj. Następna midi, ona Gap S K, ona była kupiona w tamtym roku na wakacjach. Jest fajna, bardzo ją lubię. Tutaj jest gumeczka, długość taka midi, bez żadnych rozcięć. Fajny wzór, jak widzicie, zostaje ze mną. Kolejna krótka wersja Zara M K. Długo już jest, ja tutaj sobie wszywałam gumkę. Ona jest taka, taka nakładkowa, jakby ten materiał jest taki fajny, uciągliwy. Bardzo ją lubię, ona ze mną zostaje. I tutaj siostra bliźniaczka tej haftowanej, którą pokazywałam wcześniej, też dziesiątka, trzydzieści osiem, z tego co pamiętam, ona była nowa z metką i ona również ze mną zostaje. No zobaczcie na ten motyw tutaj, jeszcze bardziej mi się podoba. I to jest wszystko haftowane, to jest naprawdę bardzo fajne.
Następna dziesiątka trzydzieści osiem, taka letnia bym powiedziała, chociaż niekoniecznie, bardzo króciutka. Idzie do mierzenia, bo nie wiem, czy jest w ogóle na mnie dobra. Jeszcze sobie ją przymierzymy. I tutaj kolejna, też skupiona na wakacjach, Windsor dziesiątka, jedwabna. Ją popsułam, ponieważ wyprałam i skurczył się jedwab, a podszewka wyszła i ona była oddana do krawcowej. No i ją sobie przymierzymy. To jest taka dłuższa wersja, jak ona się prezentuje, chociaż no, raczej nie sądzę, żebym ją sprzedała, ale wędruję tutaj do tych mierzonych, czyli wyświetlanych tutaj. Następna to wersja letnia midi, no dosyć taka cienka, tutaj z takimi ozdobnymi guziczkami, z rozcięciem. Ona nie była kupiona w lumpeksie, tylko w Reserved, eseczka na promocji, jakoś fajna. To jest właściwie pierwsza moja taka midi spódnica. Później się zaczęło kupowanie innych. Kolejna to takie coś tiulowe, Atmosphere czterdziestka. Ona na pewno zostanie zaraz przymierzona i nie wiem, czy tutaj jest zamek z boku, czy nie zostanie sprzedana. Następna na wieszaku, jedna z moich też ulubionych midi, takie fajne kolory, granatowy, niebieski. Z tyłu ma rozcięcie tym razem, też na podszewce, zapinana na guzik. A jeżeli chodzi o skład, to zaraz Wam przeczytam. To jest chyba wiskoza, marka taka, myślę, że to jest coś vintage. Hmm, czy oj, tutaj nic nie, nie rozczytam. A nie, sto procent wiskoza, a podszewka chyba acetat. Także no naprawdę to jest bardzo dobry skład, ona zostanie ze mną. Następna wersja midi, taka siateczkowa, fajne kolory, siateczkowa na czarnej podszewce, z gumką w pasie. Myślę, że to jest jakaś bardziej od projektantów. Coś zostaje ze mną, ponieważ ją lubię.
Tutaj kolejna, tylko odwrócimy, z tej marki z Zalando Jas, tak samo jak ten sweter. Jeżeli ten sweter, który mam na sobie, Wam się podoba, to zapraszam do obejrzenia poprzednich filmów, w którym o nim coś więcej opowiadam. E, taka ze srebrną nitką, ona jest S-ką, ale jest, jest w porządku. E, no, typowo taka jesienna, bym powiedziała. Była nowa z metką. Tutaj ta taka biała, tiulowana, pamiętacie? Wyświetlę Wam gdzieś zdjęcie, jakim sobie wystylizowałam na wakacjach do takiej sesji zdjęciowej na polu lawendowym. Świetna, do tego świetna, ale myślę, że nawet na, na jakąś okazję, czy nawet nie okazję, też będzie bardzo fajna. Kolejna to taka midi plisowana, kolorowa papuga, że tak powiem, e, którą bardzo lubię, bardzo dobrze się w niej czuję latem, typowo latem, e, i na pewno zostanie ze mną. Kolejna typowo letnia e, czterdziestka I X, do, taka poliestrowa, cienka. Ona w pasie jest na mnie za duża, dlatego tutaj sobie takie z temu domontowałam jakby zmniejszenie. Tu się tak zapina i o, to tak ładnie wygląda. Nie trzeba szyć, nie trzeba nic robić, a obwód się zmniejsza i tak naprawdę możemy sobie regulować. I to wygląda bardzo fajnie, także tak to wygląda. Ona też jest tutaj tak falbaniasto nakładana. Postaram się podesłać Wam jakieś zdjęcie, bo miałam ją na wakacjach. I ostatnia z tego, co patrzę, czarna. Ona była u krawcowej, ponieważ była na mnie za szczupła w pasie i musimy ją sobie przymierzyć, jak ona się prezentuje, czy ona teraz jest na mnie dobra, czy jak to w ogóle e, wygląda. No miała tutaj tak, tak inaczej, taką fajną mm, paseczek, teraz został usunięty. Rozcięcie na nogę. Och, i to wszystko. Ca- wszystkie czterdzieści spódniczek Wam pokazałam. Sporo tego wiem. Piszcie w komentarzach, czy też macie taką kolekcję, chcielibyście mieć, chciałybyście taką kolekcję, czy to jest stanowczo za dużo e, i które byście odrzuciły albo które byście na pewno zostawiły, także czekam na Was e, w komentarzach. Za dziś serdecznie dziękuję, słyszymy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!